Przyznam wam tak szczerze, że z każdą aferą myślę, że EA już nie może mnie zaskoczyć. I za każdym razem się mylę. Nie no, ale to hit, co oni teraz wymyślili. Tak poza tym to witajcie, ja jestem oczywiście Mex i tylko chciałem napomknąć, że oczywiście jeżeli pod tym materiałem pojawi się 2000 łapek w górę, to jutro również o godzinie 14 będzie odcinek. Tak w ogóle podsumowując sobie ostatnie dokonania EA Sports, to zacznijmy od takich rzeczy, za które warto ich spropsować, bo generalnie genialne SBC postanowili dodać. Rozbudowa 8.3 plus razy 10, która naprawdę ma spoko wymagania, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby sobie już ją zachowywać na karty toty, bo moim zdaniem teraz nie ma sensu absolutnie ich otwierać, zresztą zobaczcie dlaczego. Tutaj chociażby takiego screena widz Mateusz rzucił na moją grupkę Drafciarze Mexa, no tutaj absolutnie chyba to pokazuje, jak nie warto obecnie otwierać paczuszek. Już teraz zostało kilka dni, bo przypominam, że od piątku zaczynają się toty, więc lepiej sobie zaczekać do weekendu. Dokładne wymagania na taką paczkę to minimum 3 piłkarzy 8-5, dodatkowo jeden Team of the Week, a cały skład ma być oceniany na 84. Bardzo dobre SBC. Chociaż i tak lepsze SBC wyszło również wczoraj, mianowicie ulepszenie codziennego logowania. Mianowicie codziennie wystarczy sobie wymieniać jednego brązowego piłkarza, za to otrzymujemy jakąś tam paczkę bodajże dwóch piłkarzy 8-1+. Ale przede wszystkim jeżeli uda wam się to zrobić aż 14-krotnie, możecie tylko jeden dzień pominąć, ale róbcie to codziennie, bo to jest naprawdę easy, możecie nawet przez webaba, a zobaczcie, jakie macie paczki. Za zrobienie całości jest paczka 3 piłkarzy 8-5+, ale tak poza tym 5 8-4+, 10 piłkarzy 8-3+, naprawdę genialne paczuchy, a tak naprawdę nic nie musimy zrobić oprócz codziennego logowania się. Także kolejny ogromny props. Również wczoraj w grze pojawiła się wersja Prime Kaki do odblokowania w SBC i powiem wam, że tutaj również należy się ogromny szacunek dla jej, bo zawsze te wszystkie ikony, które były do odblokowania w SBC, były totalnie niewarte tego robienia, bo były po prostu mega drogie. Kaka kosztuje 600 koła, myślę, że to jest bardzo dobra cena, ale ogólnie wszystkie karty, które wychodzą, Zinedine Zidane też 74% osób to lubi, Steven Gerrard mniej, no bo to akurat już nie jest zbyt użyteczna karta, ale Maldini 92%, nowa ikona 80%, także to również jest na ogromny props w tym roku. No dobra, ale teraz porozmawiamy sobie o temacie, dla którego większość z Was w ogóle postanowiła obejrzeć ten materiał. Mianowicie o co chodzi z tytułem? Dlaczego EA Sports okłamuje swoich graczy i potajemnie zmniejsza statystyki kartom? Jest to rzecz, którą ogarnąłem totalnie wstając z rana i nie dowierzając w ogóle w to, co widzę. Mianowicie EA Sports postanowiła tak totalnie z tyłka, nie informując o tym absolutnie nikogo, zmienić sobie in-game statystyki większości z kart z tego nowego eventu, ale przede wszystkim tutaj ucierpiały te karty najbardziej grywalne, jak przede wszystkim Ibrahimovic, który kosztował jeszcze wczoraj ponad 3 miliony coinsów, czy chociażby Verratti. Tak jeszcze wczoraj prezentowała się karta Szweda, wyglądała naprawdę całkiem nieźle, chociaż i tak powiem szczerze, że cena 3 milionów za taką kartę Moim zdaniem mocno przesadzona, taka karta raczej powinna chodzić po około milion, ale okej, rozumiem, Zlatan Ibrahimovic to ikona piłki nożnej, więc nie może być inaczej. No ale zwróćcie uwagę przede wszystkim na te kluczowe statystyki właśnie dla takiego piłkarza, który jest wysoki, więc wiadomo, że prawdopodobnie ma problemy z obracaniem się i tak dalej, więc tutaj statystyki pokroju agility czy balansu będą mu niesamowicie potrzebne. Dodatkowo statystyka takiej staminy tutaj akurat oceniona na 8,5. Wiadomo również, że w jego przypadku będzie niesamowicie kluczowa. Wiecie co, a może wszyscy robią nas w bambuko i ten odcinek tak naprawdę dzisiaj nie powstanie, bo ja nawet jeszcze nie sprawdziłem, czy ta karta rzeczywiście ma znerfione statystyki. Także zobaczcie, teraz akurat na odcinku sprawdzamy, bo być może w ogóle tego odcinka zaraz nie zobaczycie. Czy to prawda? Sprawdzamy. Wielka chwila prawdy i czy statystyki są... Nie, no nie gadajcie, że oni to zrobili. Zobaczcie to. Przede wszystkim statystykę driblingu, zwinność i równowaga, czyli agility balance. Zwinność oceniona na 76, natomiast równowaga na 58. No przecież to jest totalnie przykre. Agility 8,5 i balans 8,2 to najbardziej statystyki, które tutaj oddawały jakość tej karty i jej przede wszystkim cenę, no bo 3 miliony dawać za kartę, która ma tyle balansu i tyle agility, no to to przecież jest jakiś nieśmieszny żart. Agility jeszcze jak cię mogę, chociaż też to jest ogromny downgrade, że ta statystyka spadła, no ale balans? Balans to już jest tragedia, przecież Ibrahimovic, no nie wiem. Teraz ta karta z 3 milionów, moim zdaniem, że realnie jest warta około pół miliona. Może nawet szczerze, troszeczkę mniej. To jest po prostu przerażające, co oni zrobili i właściwie dlaczego. Nikogo o tym nie informując, tak nagle sobie zmienili po prostu statystyki karty. Nigdy wcześniej taka sytuacja w tej grze nie miała miejsca. Chodzi przede wszystkim również o fakt, że wiecie, że jakby jeszcze tam zmienili jakoś tak relatywnie statystykę nieznacznie, czyli -1, -2, ale oni polecili na grubo, przecież ten balans to został znerfiony o ponad 20 punktów, to jest niesamowicie duża różnica. I teraz zobaczcie sobie, jak ktoś może się czuć, kto sobie kupił go za końsy i teraz nagle no stracił już naprawdę sporo, choć ja i tak jestem zdziwiony, że ta karta nie poleciała nadal mocniej w dół, bo szczerze myślałem, że to spokojnie spadnie poniżej 2 milionów, no ale chociaż jeszcze te ponad 2,5 miliona trzyma. No ale oprócz tego agility balance swoją drogą, ale zwróćcie uwagę również na staminę. 85 wcześniej właśnie taka statystyka na karcie widniała, a teraz to jest już po prostu jakaś masakra. Jak widzicie, statystyka 8,5 tutaj jest, proszę Państwa, nie ma oszukaństwa. No ale teraz, co to w ogóle jest za statystyka? 61? Przecież gościu jest w połowie meczu już do zmiany. No to jest jakaś abstrakcja.
Jak w ogóle EA do tego doprowadziła? Nie mam zielonego pojęcia. I to nie jest tak, że ucierpiał tylko Zlatan Ibrahimovic, bo on tutaj przede wszystkim jest taką gwiazdą, jeżeli chodzi o osłabienie. Ucierpiały również inne karty związane z tym najnowszym eventem i to mnie mega zastanawia, czy tam po prostu w tej firmie ktoś popełnił błąd i te statystyki od samego początku były źle wklepane i teraz starają się to jakoś zmienić. No nie wiem, ale to brzmi strasznie głupio. Tutaj są pełne statystyki, które zostały zmienione u Ibrahimowicza. Niektóre poszły w górę, no tak, ale przede wszystkim te najważniejsze właśnie jak stamina o 24 punkty w dół. No tutaj siła poszła do maksymalnej właśnie wartości, czy też agresja, ale no tutaj nic absolutnie już tego nie zmieni, tak, no bo i tak jak mówię, te statystyki driblingu były tutaj najważniejsze, no a teraz jak agility, balance poszły tak mega w dół, to żadna statystyka pokroju siły czy agresji już tego nie naprawi. Oprócz Ibrahimowicza tutaj jeszcze możemy zobaczyć, że chociażby downgrade dostał Verratti, również na niektórych statystykach dostał zdecydowanego upgrade'a, jak znowu agresja, zobaczcie, na 99, no ale siła o 7 w dół, stamina troszeczkę w górę, no ale tutaj powiedzmy tak, jeżeli chodzi o Verrattiego, to za wiele się nie zmienia. Jeżeli chodzi o Freda, jest całkiem nieźle, tutaj nawet agility, balance, te statystyki poszły w górę, reakcje spoko. Tutaj jak widzicie zresztą te statystyki poszły nieznacznie w górę czy w dół, więc tak jak mówię, one praktycznie nie mają żadnego znaczenia, no ale nadal się zmieniły. Jeżeli chodzi o Aspasa, woleje 1 w dół, długie podania o 3, balans 6 w dół, no to trochę gorzej. Tutaj kolejna statystyka o 1 w dół, tutaj kolejna o 1 w dół, więc też nieduża zmiana. Biraghi, tutaj zmiana praktycznie niezauważalna by była, myślę, nawet dla osób. Gdyby nie Ibrahimovic, to myślę, że tej zmiany mógłby nawet nikt nie zobaczyć. Azpilicueta, tutaj zdecydowanie te statystyki troszkę się zmieniły, ale zobaczcie, większość z nich i tak nieznacznie, tak? To nie są tak jak w przypadku Zlatana kosmiczne zmiany. O 1, o 1, o 2, tutaj może o 3 się gdzieś znajdzie, chociaż też nie widzę. Wszędzie praktycznie o 1. Jeżeli chodzi o Guntera, tutaj też jest troszeczkę zmiana, ale jak widzicie, też nie są te statystyki jakoś mega znaczne, może agility balance w tym przypadku też troszeczkę mocno. Tutaj kolejna karta piłkarza, kolejne zmiany, Stuani, ale większość z tych kart raczej już tutaj nie zrobi takiego wrażenia jak karta pana Ibrahimowicza, bo ona absolutnie tutaj wyznacza nowe trendy, jeżeli chodzi o, nie wiem, przyszłe zmienianie statystyk przez EA. Od teraz będą mogli robić tak częściej, nie mam pojęcia. Istnieje też taka możliwość, że to po prostu jakiś glitch do tego doprowadził, że te statystyki się zmieniły, ale szczerze nie chce mi się w to wierzyć. Raczej myślę, że to jest specjalne działanie EA Sports i te statystyki już nie wrócą nigdy do takiego stopnia, jak były przedtem. Tutaj również bardzo dużo różnych wiadomości pojawiło się właśnie pod postem dedykowanym Ibrahimowiczowi na Reddicie. Chciałbym wierzyć, że to był tylko jakiś dziwny przypadek, ponieważ w innym przypadku to będzie oznaczało same złe wieści dla community FIFA i z tym się w 100% zgadzam.
O ile teraz zawsze były jakieś tam niesnaski, głupie i tak dalej, no ale teraz EA będzie mogła w 100% manipulować kartami, no nie może być takiego miejsca, tak? Zobaczcie, do czego to doprowadziło. Ibrahimowicz chodził po 3 miliony, 3,5 na PC-cie, obecnie 2 900 na PC-cie, 2 670 na konsolach, więc widać, że ta cena już troszeczkę też odbija, bo już można było go złapać nawet po 2 miliony 400 tysięcy. Więc nie wiem, tak szczerze, z takimi statystykami dawać za taką kartę 3 miliony, to nie wiem, czy to nie będzie jeszcze gorszy deal niż kupywać Ronaldinho Baby za 700 koła. Dzięki widzu za dzisiaj, za łapki w górę, subskrypcję, napisz, co o tym wszystkim sądzisz i do usłyszenia już jutro.